Nie będzie żadnego wymachiwania garnkami ani głupich przepisów w tej sali. Dlatego nie spodziewam się, że wielu zrozumie, jak wielką jest nauką oraz sztuką tanie danie. Czekaj, bo załzawiłem się. Natomiast wybranych nauczę, jak panować nad portfelem oraz jak oszczędzać czas przeznaczany na gotowanie. Kupować gotowe danie z Biedronki. Ale jeżeli akurat coś wam się pokręci w głowie, no dobra, no to ten. Robimy tak, papier ryżowy i farsz. Farsz to wiadomo, nawet nie ma się co, coś ten, wiadomo, cokolwiek, żeby były sajgonki. Dobrze, nóż. Jeden.
Ale proszę cię! Nie. Psujesz mi noże.
Jak psuję? Końcówkę ci psuję. A co robisz końcówką?
Wydłubuję rzeczy.
Fizyka, nie? Jak nóż uderza w to, to jest to samo jak to uderza w nóż. Bawię i uczę. Tu, du, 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 du. Ale ma wąsy. W naszym farszu możemy mieć cukinię. Dlaczego? Nie wiem.
Czekaj, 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 czekaj. Jak wygląda ten farsz? To są takie paseczki?
Tak, ale tak na dobrą sprawę. Pamiętajcie, wy jesteście panami swojego farszu.
A możesz umyć?
Mogę. Mogę umyć. Tylko że teraz będę mokre, będzie kapało wszędzie. Siaba, dubi, baba, riba, duba. No i mamy paseczki? Mamy. Proszę Państwa. Bo to trzeba sobie zwizualizować, tak? Ja się uczę na błędach, a wy uczycie się za... Yy, muszę wiedzieć, ile mi się rzeczy zmieści na patelni. Poczekajcie, kawusia. Żeby wam tu nie zanudzać, mamy ograniczony czas wykładu. Kroimy tu jeszcze marchwię, czosnek, mandarynkę nie, ogórek, cebulek.
Ja bym pominęła tego ogórka.
Dobra, kapucha. Ale ona poleci na koniec, bo są rzeczy twarde, a są rzeczy takie, które jak włożycie, to się szybko zrobią, nie? Jak ja jestem mądry w ogóle. Uuu, dobra, challenge. Już to jest słodka papryka. O! Proszę Państwa, tak właśnie się kobiety. Patrz, Doro, to dla Ciebie pokaz. N- nie, no.
Już nigdy cię nie opuszczę.
<laughs> Trzy próby mam.
Jestem kupiona.
A jakby co, to, to nie jest tak, że ja, to halloweenowy odcinek i ja się spóźniam, tylko, no tylko, to nie wiem. Jest idealny dzień, by zrobić coś dobre, dobrego dla siebie.
Pineskę zbierz.
To jest najwyżejszy kotek zje, no. Żartuję. To akurat było głupie. Tu akurat jak bekać lubię, srać lubię, to ten żart był szkodliwy. Albo go nie wrzucam, jak był szkodliwy. Chociaż może wrzucać i powiedzieć, że szkodliwy, to może będzie lepsze niż nie wrzucić i nic nie mówić, co? Przechodzimy do kolejnego rozdziału. Dobra, dodamy troszkę oliwy. No, żeby się oliwa skończyła. Tego jeszcze nie było. No bo oliwa to jest tylko narzędzie, a takich narzędzi podobnych jest bardzo dużo. Między innymi masło w sprayu. No jak masło. Całkiem dobre. Można by tak było jeść popcorn. Wrzucasz? Proszę o dobre ujęcie. Ja z moim farszem. Ale maślana cukinia. Dobre. Zmniejszymy ogień, żeby to się troszeczkę, yy, co? No zmiękło, nie? Kapucha to też jest fajny element tego wszystkiego. Tu się przyda nasz kolega. Uff. A, karamba! Uff. Też se popatrzcie. Mocna sprawa. Taki krab yy, z rękami i tymi.
No. I czemu tak na pół?
No już skończę.
No nie no.
Dobra, robimy kraba na ćwierć. Ha, bo ty lubisz wszystkie ciekawe części kapusty, tak?
Tak.
No to ma to sens, to jest argument dla mnie. Za dużo rzeczy mamy w lodówce. Tracę wiarygodność. A ty jasne, pijana nagrywaj. Proszę Państwa, mój operator w czasie pracy ogląda sobie TikToki. Tniemy to jak chcemy, bo to nie ma znaczenia, jak zwykle.
Ale dalej.
Dobre, jakie dobre. Co jest? Mogę tak? To będzie dobre, to będzie mocne, popatrz. Katalizator mocy. Farsz, farsz, farsz. Przecież posprzątam. No i co, ja bym trochę zmniejszył, polał troszkę wodą. Mam wrażenie, że woda tam pomoże w zmiękczeniu tego. Sól. No tu mało leci.
Halo.
I am known by many names, but you can call me Solo.
Dobra, pokrojona marchewka, jasne. Pokrojony ogórek, super. Pokrojony cukinia, spoko. Ale pokrojona papryczka chili to jest jak talary, jak diamenty. To jest rare, rare, rzadkie, rzadkie.
Zjedz taki jeden kawałek.
Doro, ja jadłem najostrzejszego burgera w Krakowie i prawie umarłem wtedy. Oj, pa, ale proszę na to zobaczyć, no! Proszę zobaczyć. Żółty, zielony, fioletowy, czerwony, marchewkowy. No już kurwa wszystko. Zajebisty farsz, ale ładny. To jest jak obraz abstrakcyjnego artysty jakiegoś.
No ale nie? To takie, że au, ciutkie, to takie czerwoniutkie. Śmieszy cię to? Ty nie musisz się przedstawiać. Rude włosy, szata po starszym bracie, to na pewno Doro. Ty za to małe...
Parkę?
To się obiera? Imbir i tak jest tak, że on nadaje takiego smaku, że to nie ma znaczenia, czy tego obierzesz, czy nie. Powiedzmy ze szczerze, co? Taka mała skórka niby ma zniszczyć <coughs> ten przekaz cały imbiru? Nie. Tutaj udaję, że coś wiem, co robię. <coughs> Wyciskarka do... Tak na dobrą sprawę nie czosnku, tylko do czego chcesz. Mogłem tam imbir na przykład zrobić, no ale dobra. Siup, siup, dup, dup. Jezus Maria, ale jestem kucharz!
No, mogę zrobić przerwę na kota?
Ale masz jej pupę nagrać. Pupsko, dupsko, odbyt, odbyt koci. I co, i co, że niby pupa to się śmiać nie można? Ja śmiem wątpić co najwyżej. Dobrze, to się cały czas bać kapusi, dusi, dusi. I teraz plan na najbliższe ym, coś. To wtedy bierzemy... No to w sumie zobaczycie co wtedy. Kurwa, po co ja mówię wam? Doro jest ruda, Doro jest ruda. Nie! Doro, stóp się nie pokazuje w internecie. Au! Au! O, o! Ej, robisz coś takiego? A kot się nie patrzy na ciebie dziwnie. Kot ma wyjebane. Dupa, cycek, kombajnik, kombajn! Aaaa! Czas po prostu zakończyć tą farszę. Może to jest serwetka mojej babci, no. Najpierw moczymy.
Dwie sekundy.
Dajemy farszu, darszu. Tyle? Yeah. <laughs> Ale to będą takie sajgonki, kwadratonki. Co to jest? Ja jestem kucharz profesjonalny. <laughs> Dobra, przepraszam, nie, nie.
Mogę skręcić jedną?
Doro, skręcać to ty będziesz zaraz coś innego, bo idziemy na spacer.
I co będę skręcać?
No będziesz skręcała w prawo albo w lewo, zależnie gdzie będziemy chcieli pójść. Kurde, zrobiłem z dwóch stron, a to teraz jest przejrzyste jak lustro. Fajny rym, taki ambitny. Ale Saigon! Ha! Jak na polu bitwy. Dzisiaj wy wybiła ta godzina, w której grupka znajomych po pół roku orientuje się, że trzeba sobie pograć w Minecrafta. A ja nagrywam tanie danie, oni tam napierają na serwerze już.
Ale żeby pójść ze mną na spacer, to już wolisz Minecraft.
Przejdę się z tobą na spacer.
Nie, ja pójdę sama.
Przejdę się z tobą.
Ja pójdę sama!
Pójdę! Wyglądają jak śmieci w przeźroczystym worku. Pokaż, taka jesteś. Co jest? A moi wyglądają jak flaki, a twój wygląda jak sajgonek. Sajgonki już yy, skręcone. Część tutaj miała wypadek, ale to nie ma znaczenia. Trzeba poczekać, aż one wyschną i przysmażyć je w oleju. Ale my nie będziemy smażyli w oleju, bo nam się nie chce i nie chce mi się czekać, aż one wyschną.
Nie.
Tak. Możecie mi mówić geniusz. Możecie mi mówić wynalazca. Jedyny w swoim rodzaju.
Ja wiem, że mam łeb. No i jest, jest suche. Pół godziny popukajcie się w głowę, twórcy przepisów w internecie. Oj, tutaj pękło, okej. Coś tam się twardnieje. Muszę znaleźć ten dobry środek ciężkości do tego. Jo, jak on to robi? Jestem pojebany, tak? No jest tak... Mamy sajgonki w domu. To nie są sajgonki nawet. Gołąbki k***wa upośledzone. Dobrze, proszę Państwa, na miejsce przyjechał tester. Nie, dobra, wiecie co? Bo ta cena to jest takie gadanie. dwanaście plastrów ryżowych było za pięć dwadzieścia, a reszta to były warzywa i papryki. I kapusta, także cena mała. Co to za robal?
Kapusta trochę twarda, kulka mało chrupiąca.
Ty masz powiedzieć dobre albo niedobre.
Myślę, że sos tu robi większość roboty. Jest okej. sześć i pół.
A, i żeby nie było, tamtych bydlaków, to ja trochę nie mam pojęcia, jak my je będziemy jedli, no ale dobra. Mm, mm. Znaczy, kurde, nie, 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 nie. Znaczy tak, to było spakowanie, zrobienie farszu i siema i masz sajgonki. Ciekawe jedzenie, nie?
To, że nie były robione w głębokim tłuszczu, no to ta skórka się nie za bardzo przyrumieniła.
Też. Farsz, a potem to zawijać, czyli nie każdemu by się chciało z tym walić, ale raz w tygodniu, jako sposób zabawy, jak gotowaniem, spoko, nie? A smakowo? Z sosikiem, z siedem nawet, dla mnie. A to było za, za cztery trzydzieści. Yy, tym samym yy, zakończ... Yy, smacznego. Być, no. No pokaż, jak się żyje u nas. Proszę Państwa, bo to jest miotła kinetyczna, żeby zwiększyć mobilność członka.